Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Przywitaliśmy się już muzycznie, a teraz zapraszam Was do wspólnej zabawy z rytmem. Przygotuj kredki różnego koloru, a dokładnie 8. Klocki, 4 większe i 4 mniejsze, obojętnie jaki kolor. I przygotuj również białą kartkę. Pamiętacie, jak na naszych zajęciach bawiliśmy się w rytmy? Spróbujcie powtórzyć teraz za mną. I wy. I jeszcze jeden. I teraz zagram na pianinie, a wy powtarzajcie na klockach. Bardzo dobrze. Poprosić w domu mamę, tatę, siostrę albo brata i możecie sobie takie rytmy wspólnie wymyślać. Rozłóż teraz 4 klocki większe i 4 mniejsze i powtórz za mną rytm. Wolno, wolno, szybko, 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 szybko. Teraz wy i Dominika.
Wolno, wolno, szybko, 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 szybko.
Jeszcze raz.
Wolno, wolno, szybko, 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 szybko.
I teraz z akompaniamentem pianina. Raz, dwa, trzy, cztery. Wolno, wolno,
szybko, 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 szybko. Wolno, wolno, szybko, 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 szybko. Wolno, wolno, szybko, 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 szybko.
Wolno, wolno, szybko, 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 szybko. Pewnie rozpoznaliście już melodię, to była melodia z piosenki Ta Dorotka. Spróbujemy teraz równocześnie grać rytm i śpiewać piosenkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ta Dorotka, ta malusia, ta Kolusia tańcowała, do Kolusia, do Kolusia tańcowała. Ranną rosą, ranną rosą i tupała nóżką bosą, nóżką bosą. Wiecie, że nasze palce też mogą tworzyć rytm? Będziemy bawić się w paluszkowe rytmy. Postawcie dłonie na stole, tak żeby były okrągłe. Najlepiej wyobraź sobie, że masz tutaj pod dłonią jakąś piłeczkę okrągłą. I policzymy. Pierwszy palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec.
Pierwszy palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec.
I tak samo tutaj. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Do melodii ta Dorotka ułożyłam słowa, które pomogą Twoim paluszkom nabrać większej sprawności w chodzeniu i bieganiu. Posłuchaj. Moje palce szybko grają, szybko grają. Powtórz, Dominika, i wy też.
Moje palce szybko grają, szybko grają.
Szybko Wolno chodzą i biegają, i biegają.
Wolno chodzą i biegają, i biegają.
Kiedy zechcą, rytm stukają, rytm stukają.
Kiedy zechcą, rytm stukają, rytm stukają.
Bardzo ładnie mnie słuchają, mnie słuchają.
Bardzo ładnie mnie słuchają, mnie słuchają.
Bardzo ładnie. Spróbuj teraz bez klocków. Moje palce szybko grają, szybko grają. I teraz wy.
Moje palce szybko grają,
szybko grają. Wolno chodzą i biegają, i biegają.
Wolno chodzą i biegają, i biegają.
Kiedy zechcą, rytm stukają, rytm stukają.
Kiedy zechcą, rytm stukają, rytm stukają.
Bardzo ładnie mnie słuchają, mnie słuchają.
Bardzo ładnie mnie słuchają, mnie słuchają.
Teraz wyklaszczemy rytm w odpowiednim momencie. Patrzcie na Dominikę. Dobrze, teraz z kredką. Inny kolor. Utwór, do którego będziesz wystukiwał rytm, nazywa się gawot. Jeśli chcesz, możesz powiedzieć równocześnie z rytmem kolor kredki, którą wybierzesz. Na przykład niebieski, czarny, różowy i tak dalej. Niebieski, żółty, różowy, szary, czerwony, zielony, brązowy, czarny. Jeśli lubisz wyzwania, możesz wziąć do lewej ręki klocek i wystukiwać taki rytm. Szybko, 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 raz, dwa, trzy. Szybko, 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 raz, dwa, trzy. Spróbuj.
Szybko, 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 szybko. Raz, dwa, trzy. Szybko, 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 szybko. Raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie. A więc zaczynamy.
Przygotujcie teraz białą kartkę i kredki. Zanim jednak włączę muzykę, pokażę Wam, w jaki sposób będziemy rysowali rytm na kartce. Za każdym razem możesz użyć innego koloru i wtedy kartka będzie ciekawsza i bardziej kolorowa. Na razie taki przykład. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To był przykład. A teraz już z muzyką. Jestem pewna, że wyszło Wam znakomicie. Kartka zrobiła się bardzo kolorowa i jeśli znasz już jakieś drukowane literki, możesz dorysować je do tych kolorowych kresek. Na przykład do tej kreski możesz dorysować i stworzyć literkę R. Możesz dorysować tutaj T, M, I, K, A. I wyszło nam słowo rytmika. Ale nie musi być to żadne słowo, mogą to być obojętnie jakie literki. Może być D, może być B, może być K i tak dalej. Jaki masz pomysł, to dorysuj. Jeśli nie znasz jednak jeszcze literek, możesz stworzyć z kresek jakiś, na przykład domek. A resztę pomysłów zostawiam już Tobie. Chciałam Wam i Dominice bardzo podziękować za wspólne odkrywanie rytmów w różnych odcieniach i kolorach. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.